Dzień dobry Państwu, tu arcymistrz Marcin Tazbir. Druga runda Mokate indywidualnych Mistrzostw Polski Kobiet w szachach na rok dwa tysiące dziewiętnasty zakończona. Padło pięć zwycięstw, pięć rozstrzygniętych partii. Panie pokazały, że grają naprawdę bojowo i już żadna z zawodniczek nie ma stu procent. Prowadzą we cztery, mając po półtora punktu Monika Soćko, Karina Szczepkowska, Anna Warakomska i Iweta Rajlich. Największą niespodzianką dzisiejszej rundy bez wątpienia jest zwycięstwo Katarzyny Dwilewicz, która grała kolorem czarnym z aktualną jeszcze mistrzynią Polski Jolantą Zawadzką. Tę partię będę dla Państwa komentował. W pozostałych pojedynkach Monika Soćko wygrała z Klaudią Kulon, Karina Szczepkowska wygrała z Joanną Majdan, Anna Warakomska wygrała z Anną Kubicką i Iweta Rajlich wygrała z Alicją Śliwicką. Przejdźmy zatem do partii Jolanta Zawadzka, Katarzyna Dwilewicz. Nastąpiło E cztery, co wielkim zaskoczeniem nie było. E pięć. Katarzyna gra czasami też również, również obronę sycylijską, natomiast dzisiaj zagrała E pięć i skoczek C trzy. Patrzyłem na partię Joli i zdecydowanie preferuje ona ruch skoczek F trzy i partię hiszpańską bądź włoską. Natomiast tutaj na pewno chciała zaskoczyć przeciwniczkę i zagrała skoczek C trzy, czyli partię wiedeńską, skoczek F sześć i D cztery. Bardzo rzadko spotykany ruch, na pewno było to przygotowane, natomiast no, ruch na pewno nie dający przewagi. Głównym, mm, główną kontynuacją jest tutaj albo skoczek F trzy, skoczek C sześć przechodzące do partii czterech skoczków lub ruch G trzy i po D pięć, E D pięć, koń D pięć, goniec G dwa, skoczek C trzy, B bije C trzy, skoczek C sześć, skoczek F trzy, goniec D sześć, roszada, roszada D cztery. Przechodzimy do partii szkockiej odwróconymi kolorami. E, oczywiście czarne tutaj jakichś wielkich katuszy nie przeżywają, natomiast y, myślę, że to jest główna, główna linia. Natomiast D cztery, y, jakaś hybryda między y, debiutem centralnym a partią wiedeńską. E D hetman D cztery, bardzo słuszny ruch skoczek C sześć. Oczywiście czarne wyprowadzają wstępem figurę, także na pewno jest to dobry ruch. Hetman D trzy, goniec B cztery. Można tutaj również zagrać goniec C pięć i po goniec E dwa przykładowym D sześć i skoczek F trzy, H sześć nie pozwalające wejść gońcowi na G pięć. Natomiast goniec B cztery jest oczywiście bardzo naturalnym, dobrym ruchem. Goniec D dwa roszada, długa roszada, także wiadomo było, że będzie się działo w tej partii, kiedy mamy króle zroszowane w przeciwne strony. Najczęściej decyduje atak na jednego z nich, na jednym ze skrzydeł. Nastąpiło wieża E osiem, również poprawny ruch, skoczek G dwa, A pięć. Tutaj zastanawiam się, czemu nie ruch D sześć tak naprawdę.
zakończyć rozwój. Czarne powinny zagrać goniec E sześć, później może D pięć. Natomiast no, A pięć ok, jeszcze wielkim błędem nie jest. F cztery grozi E pięć, więc czarne muszą zagrać ruch D sześć. Następuje H trzy i teraz czarne mogły wziąć pionka na związaniu. Goniec C trzy, skoczek C trzy, skoczek E cztery, skoczek E cztery i goniec F pięć. Tutaj jeśli będzie trzeba, to jeszcze zagram D pięć i po prostu tego pionka na E cztery wezmę, a po goniec C trzy goniec bije E cztery, hetman G trzy grozi mat na G siedem, tutaj goniec atakuje i hetman, ale czarne spokojnie grają F sześć i mają po prostu pionka więcej zdrowego, czystego, natomiast oczywiście lekka rekompensata za tego pionka niewystarczająca, ale u białych jest w postaci chociażby pary gońców. W partii nastąpiło hetman E siedem, tutaj nacisk na pionka E cztery i wieża E jeden. I czarne o dziwo mogły teraz pobić na E cztery. Z uwagi na to, że po na przykład ruchu skoczek G trzy mają bardzo nieprzyjemny ruch skoczek F dwa wtrącony i teraz e, jeśli wieża bije E siedem, przepraszam, wieża bije E siedem, to skoczek D trzy szach, goniec D trzy, wieża bije E siedem i czarne zostają z jakością więcej. Natomiast po skoczek G trzy, skoczek F dwa, po jakimś hetman F trzy następuje hetman bije E jeden, goniec bije E jeden, wieża bije E jeden, król D dwa i wieża D jeden. I tutaj białe stoją bardzo, bardzo źle. Na przykład, nie wiem, muszę, podejrzewam hetman D jeden. Oczywiście tutaj król E dwa to skoczek D cztery, widły. Natomiast po ruchu król E trzy jeszcze jest goniec C pięć i po król E dwa znowu skoczek D cztery szach. Także tutaj by trzeba było po wieża D jeden bić na D jeden, goniec bije C trzy, B bije C trzy, skoczek D jeden, król D jeden i czarne stoją po prostu z czystym pionkiem więcej. Mało tego, białe mają jeszcze słabości pionkowe w tej pozycji, także można było pobić i na przykład jeśli białe biją na E cztery, to teraz goniec bije D dwa, jeśli hetman E cztery to skoczek C trzy i tutaj powstaje niejasna pozycja po hetman bije E jeden, goniec E jeden, wieża E jeden, król D dwa i wieża B jeden. I tutaj jakieś A trzy, naprawdę się zaczynają jakieś kombosy, po wieża bije B dwa, jakieś A B, A B. Naprawdę bardzo żywa pozycja, można też tutaj oczywiście po A B skoczek B cztery, po to, żeby pobić na C dwa, cudawianki. Natomiast oczywiście po ruchu y, można wtrącić tutaj zamiast hetman bije cztery, goniec bije D dwa i jeśli białe biją skoczkiem, to po skoczek B cztery, hetman F trzy, goniec F pięć. Widać, że czarnych inicjatywa jest naprawdę bardzo poważna. Tutaj wisi na C dwa, na A dwa.
Dlaczego w ogóle w tym momencie jest możliwa taka ofiara figury? Z uwagi na to, że białych figury wieża na H jeden, goniec na F jeden są zupełnie nierozwinięte. Zobaczmy też, że najwyżej położoną figurą białego jest hetman, co już źle świadczy o tej pozycji, biorąc pod uwagę, że dużo, dużo lekkich figur jeszcze jest na desce. Także czarne mogły były wziąć na E cztery, natomiast w partii nastąpiło goniec E sześć, król B jeden, należało grać A trzy. Oczywiście tutaj ten goniec jest nietykalny, dlatego że zbyt otwiera się linia A i na przykład czarne mogłyby zagrać D pięć, wykorzystując właśnie niedorozwój białego. I teraz po E bije D pięć, goniec bije D pięć, skoczek bije D pięć, skoczek bije D pięć i nie można, hetman bije D pięć z uwagi na wieża E na D osiem. Natomiast um, jeśli skoczek D pięć, skoczek D pięć, A B, to po A B mm, inicjatywa tutaj wisi oczywiście mat, wieża A jeden grozi, a po król B jeden hetman C pięć z następnym przerzutem hetmana na linię A. Rekompensata czarnego za ofiarowany materiał jest zbyt duża i czarne wręcz tę pozycję wygrywają. W partii nastąpił jednak król B jeden i teraz goniec C pięć. Dla mnie dziwny ruch. Dlaczego? Dlatego, że goniec stoi dobrze, nie grozi żadne A trzy, dlatego że myślę, że wtedy też nie muszę odchodzić w ogóle. I można było, moim zdaniem, w tej pozycji spokojnie zagrać D pięć, wykorzystując fakt właśnie słabego rozwoju figur białych i teraz na przykład po ruchu E D, wieża A D osiem, ostatnia figura wchodzi do gry, centralizacja wieży, czarne na pewno stoją lepiej. W partii nastąpił jednak goniec C pięć, skoczek C jeden i teraz czarne miały ciekawą, bardzo ciekawą opcję goniec F dwa, po to, żeby mm, wymusić wieża E dwa i poskoczek B cztery, hetman F trzy, goniec D cztery. Figury białego stoją mocno nieudolnie, znowu te nieszczęsne, ten nieszczęsny goniec na F jeden i wieża na H jeden, na H jeden. I teraz na przykład poskoczek B trzy, które jest słabe, następuje bicie na B trzy, bicie na C trzy i skoczek C sześć. I teraz pionek na E cztery nie ma być jak broniony i wychodzi sens ruchu goniec F dwa, dlatego że teraz białe nie, mo- nie mogą zagrać goniec D trzy i obronić tego pionka na E cztery. Także dlatego goniec F dwa i dopiero wtedy skoczek B cztery było lepsze. Po skoczek B cztery nastąpiło hetman F trzy, teraz już oczywiście ten mm, goniec F dwa jest niemożliwy. Nastąpiło C sześć i tutaj białe mogły były zagrać F pięć ruch. Po to, żeby wygonić najpierw gońca, który raczej odejdzie na C osiem, po to, żeby zostawić pole D siedem dla skoczka i po G cztery na przykład goniec D cztery A trzy wyrzucić jak ksiądz Robak polecał wyrzucić, posprzątać najpierw swój dom dzieci, A trzy, po to, żeby po koń A sześć zagrać koń jeden na E dwa. Pozycja białego jest dużo lepsza. Natomiast w partii nastąpiło G cztery, hetman C siedem. Białe dalej mają przewagę w tej pozycji. Znów F pięć jest dobre. Natomiast po G pięć koń D siedem można było, białe zagrały, przepraszam, dobre H cztery, nie można było zagrać F pięć z uwagi na skoczek E pięć, wtrącony atak na hetmana, hetman G trzy i goniec D siedem, acz po F sześć też białe są pierwsze, jeśli chodzi o atak i wydaje się, że to one mają dużą przewagę. Natomiast po ruchu H cztery, który jest chyba obiektywnie najlepszy, nastąpiło D pięć i teraz bardzo duży błąd aktualnej mistrzyni Polski Jolanty Zawadzkiej. Zagrała ona ruch E bije D pięć, nie mając tutaj pełnego rozwoju, otwiera pozycję. Oczywiście E pięć nie jest najlepszym ruchem z uwagi na goniec F pięć, atak na pionka C dwa i teraz po skoczku D trzy następuje bardzo silny ruch goniec D cztery po to, żeby wprowadzić skoczka na C pięć i nacisk czarnego na pozycję białego jest bardzo, bardzo silny. I po H pięć skoczek C pięć powiedziałbym, że pozycja jest niejasna, aczkolwiek wolałbym ją już grać czarnymi z uwagi na bardzo dużą dynamikę figur. Należało grać w tej pozycji po ruchu D pięć, ruch F pięć. I teraz po skoczku E pięć następuje hetman H trzy, goniec D siedem i H pięć. I teraz widać, że to biały jest pierwszy, to biały atakuje. Natomiast po F pięć, jeśli czarne decyduje się na D E, wieża E cztery, przepraszam, i goniec D pięć, białe po prostu mogą zagrać taką pozycję, bić na D pięć, bić na D pięć, bić na E osiem, bić na E osiem, goniec B pięć i przewaga pary gońców. Dodatkowo czarne mają izolowanego pionka. E, tutaj atak na skrzydle królewskim może być bardzo groźny. Natomiast jeśli chodzi o białego króla, jest on już raczej figurą bezpieczną. Um, natomiast po D pięć nastąpiło słabe E bije D pięć, skoczek D pięć, skoczek E cztery, goniec B cztery, C trzy, wymuszenie pewnego osłabienia w pozycji białego króla, goniec na F osiem, goniec E, goniec D trzy, A cztery i dziwny ruch skoczek G trzy. Oczywiście czarn-, białe chcą zagrać ruch F pięć, natomiast należało w tej pozycji zagrać C cztery, wygonić skoczka i G sześć. Już naprawdę trzeba było em, zacząć atakować. C cztery jest po to, żeby zwolnić pole dla gońca na C trzy i po F G H pięć. Białe mają bardzo duży, dużą rekompensatę za ofiarowany materiał, to tylko dwa pionki, tylko i aż dwa pionki, natomiast na pewno było to najlepsze, co biały mógł zrobić. Wycofywanie skoczka z centralnej pozycji ruchem dobrym nie jest.
I nastąpiło teraz skoczek C pięć. Lepsze było najpierw skoczek B sześć, po to, żeby tutaj goniec na C cztery mógł pójść skoczek na C pięć, odwrócić kolejność. I po hetman F dwa skoczek C cztery, czarne wzięłyby parę gońców. Natomiast po skoczek C pięć Jolanta Zawadzka popełnia fatalny błąd, który kosztuje ją już właściwie cały punkt. Gra dosyć naturalne, goniec C dwa, ucieczka spod bicia pod, i zdobycia przez czarne pary gońców. Natomiast należało koniecznie grać F pięć i po skoczek D trzy, skoczek D trzy, goniec D siedem, dalej H pięć i dalej atakować. To jedyna szansa białego, ale atak ten jest diablo trudny do odbi-, do odbicia, także tak należało grać. Po goniec C dwa, skoczek B sześć, czarne przegrup-, przegrupowują się, grozi goniec D pięć, grozi skoczek C cztery, bardzo nieprzyjemne. Biały jest za wolny. Nastąpiło wieża bije E sześć rozpaczliwe, ale po wieża bije E sześć, goniec E trzy, kolejny słaby ruch, skoczek C cztery, teraz nie ma jak się bronić przed groźbą, wieża bije E trzy, skoczek D dwa szach. Na przykład po ruchu wieża E jeden następuje wieża bije E trzy i po wieża E trzy oczywiście mamy skoczek D dwa, bicie nie jest przymusowe, natomiast po wieża E trzy, jeśli białe próbują jeszcze hetman H pięć, to po prostu następuje ruch G sześć, pozycja białego jest totalnie przegrana. W partii nastąpiło jeszcze goniec bije H siedem, król H siedem, hetman H pięć, król G osiem, no i jeszcze kilka ruchów czarne. Białe postanowiły bez wieży za pionka zagrać, natomiast oczywiście ta pozycja jest już łatwo dla czarnego wygrana. Pierwsze zwycięstwo debiutantki w Mokaty Indywidualnych Mistrzostwach Polski Kobiet na rok dwa tysiące dziewiętnasty Katarzyny Dwilewicz i to nad nie byle kim, bo nad aktualną mistrzynią Polski Jolantą Zawadzką. Zapraszam oczywiście do oglądania komentarza na żywo na Twitchu wykonywanej przez Kacpra Poloka. Zapraszam oczywiście do dyskusji na YouTubie. Jeśli macie Państwo jakieś pytanie, możecie zadać je również poprzez Facebooka, przez fanpage Chess kropka com. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia po trzeciej rundzie.